SCP-106. Klasa podmiotu Keter. Specjalne czynności przechowawcze. Wzbronione jest wchodzenie w interakcje fizyczne z SCP-106. Wszelkie interakcje fizyczne muszą zostać uprzednio zatwierdzone przez nie mniej niż 2/3 głosujących z dowództwa O5 i dotyczą jedynie sytuacji testowych. Całość personelu badawczego ochrony klasy D musi przebywać na dystansie co najmniej 20 metrów z dala od celi przechowawczej. Wyjątkiem są obowiązkowe konserwacje i rewolacje. Cela przechowawcza musi być zawieszona w celi drugorzędnej, której ściany muszą znajdować się co najmniej 30 metrów od ścian wewnętrznych pierwszorzędnej, czyli głównej celi. Cela drugorzędna podlega całkowitej obserwacji przez cały czas. Obie cele są oświetlone, a wszelkie nieczystości są usuwane. Wszystkie przedmioty, ruchy lub anormalna aktywność odnotowane wewnątrz celi drugorzędnej wywołają pełną blokadę placówki. Blokada będzie utrzymywana, dopóki sytuacja nie zostanie uznana za normalną przez dowództwo placówki. Wszelka korozja zaobserwowana w głównej celi drugorzędnej celi u członków personelu lub w innych miejscach placówki w odległości od 200 metrów od SCP-106 musi zostać natychmiast zgłoszona ochronie placówki. Wszelkie obiekty i personel utracony na rzecz SCP-106 należy uznać za zaginione, zabite w akcji. Pod żadnym pozorem nie wolno dokonywać prób odzyskania. Notatka. SCP-106 nie osiąga godnego stanu. Jakiekolwiek złagodzenie aktywności lub zwiększenie uległości należy traktować jako próbę wabienia, po której nastąpi natychmiastowy akt agresji. Notatka. SCP nieważne w związku z procentem ucieczek. Wzbronione jest wchodzenie w interakcje fizyczne z SCP-106. Interakcje fizyczne muszą zostać uprzednio zatwierdzone przez nie mniej niż 2/3 głosujących z dowództwa. O5 dotyczą jedynie sytuacji testowych. Całość personelu musi przebywać na dystansie co najmniej 30 metrów z dala od celi przechowawczej, wyjątkiem są bezpośrednie rozkazy z dowództwa placówki. SCP-106 przechowywany jest wewnątrz zamkniętego pojemnika, który skonstruowany jest z 16 warstw stali powlekanej ołowiem. Otwarta przestrzeń między każdą z połówek wymiarową jest na 18 cm, oprócz śladowych podpórek. Pojemnik jest zawieszony przez i w systemie prądu ciągłego wewnątrz zbiornika na płyn. Zbiornik należy wymieniać co 48 godzin oraz obserwować, szukając ewentualnych oznak korozji. Wszelka korozja zaobserwowana na jakiejkolwiek powierzchni przechowalni u członków personelu lub w innych miejscach placówki w odległości od 200 metrów musi natychmiast zostać zgłoszona ochronie placówki. Wszelkie obiekty i personel utracony na rzecz SCP należy uznać za zaginione. Pod żadnym pozorem nie wolno dokonywać prób odzyskania. Notatka. Obserwacja SCP-106 wykazała niewielki opór obiektu podczas przechodzenia przez ołów lub podobne metale. Grubość materiału wydaje się nie mieć znaczenia. Ponadto wiele warstw cienkiego materiału najwidoczniej spowalnia byt SCP, zmuszając podmiot do wchodzenia i wychodzenia kilkakrotnie. Płyny również wydają się chwilowo konfundować SCP-106.
Rewizja 11.8. Wzbronione jest wchodzenie w interakcje fizyczne z SCP-106. Wszelkie interakcje fizyczne muszą zostać uprzednio zatwierdzone przez nie mniej niż 2/3 głosujących z dowództwa O5. Takie interakcje muszą być przeprowadzone w placówkach AR2 najwyższego bezpieczeństwa po ewakuacji nieistotnego personelu. Całość personelu musi przebywać na dystansie co najmniej 60 metrów z dala od celi przechowawczej, wyjątkiem są incydenty uszkodzenia przechowalni. SCP-106 przechowany jest wewnątrz zamkniętego pojemnika, który skonstruowany jest ze stali powlekanej ołowiem. Pojemnik zamknięty jest wewnątrz 40 warstw identycznego materiału. Każda z powłok oddalona jest od innych na otwarte odległości, nie mniejsze niż 36 cm. Podpórki pomiędzy warstwami muszą być oddalone od siebie w aranżacji losowej. Pojemnik musi być zawieszony co najmniej 60 cm od jakiejkolwiek powierzchni przez elektromagnetyczne podtrzymywacze ELO-2D. Drugorzędny obszar przechowawczy składa się z 16 sferycznych komór. Każda z nich wypełniona jest różnymi płynami i skonstruowana w losowy sposób z powierzchni i podpórek. Obszar drugorzędny musi być wyposażony w systemy oświetleniowe zdolne do świecenia w całym pomieszczeniu ze skutecznością świetlną nie mniejszą niż 80 tysięcy lumenów. Systemy mają działać natychmiastowo, bez interakcji z człowiekiem. Oba obszary przechowawcze są monitorowane całodobowo. Wszelka korozja zaobserwowana na jakiejkolwiek powierzchni przechowalni u członków personelu lub w innych miejscach placówki w odległości od 200 metrów od SCP musi natychmiast zostać zgłoszona ochronie placówki. Wszelkie obiekty natomiast należy uznać za zaginione. Opis. SCP-106 wygląda na starszego humanoida, którego wygląd ogólny wskazuje na zaawansowany stopień rozkładu. Ten wygląd ulega zmianom, jednak cecha gnicia jest obserwowana we wszystkich formach. SCP-106 nie jest specjalnie ruchliwy, ponadto może przez wiele dni tkwić w bezruchu, oczekując na ofiarę. Jest również w stanie przemieszczać się po wszelkich powierzchniach pionowych, może nieskończenie długo pozostawać zawieszony do góry nogami. Podczas atakowania będzie próbował unieruchomić ofiarę poprzez uszkadzanie ważnych narządów, grup mięśni lub ścięgien. Po tym obiekt zaciągnie obezwładnioną ofiarę do swojego kieszonkowego wymiaru. SCP-106 zdaje się preferować ludzkie ofiary w wieku od 10 do 25 lat. Wywołuje on efekt korozji na każdej materii stałej, której dotknie, co wywołuje fizyczny rozpad materiałów w kilka sekund po kontakcie. Zaobserwować można to w formie rdzewienia, rozkładu lub pękania, co prowadzi do powstania czarnej śluzowej substancji, podobnej do materiału okrywającego podmiot. Efekt ten nie jest szczególnie degenerujący dla tkanek żywych i zakłada się, że stanowi przygotowanie przed trawieniem. Korozja postępuje w ciągu 6 godzin od kontaktu, po czym efekt najwidoczniej zanika. SCP-106 jest w stanie przechodzić przez materię stałą, zostawiając po sobie wielką plamę swojego korozyjnego śluzu. Może zniknąć wewnątrz stałej materii, co uważa się za formę wymiaru kieszonkowego. SCP-106 może następnie wyjść z tego wymiaru w każdym punkcie połączonym z punktem wejścia. Przykładowo wejście w ścianie wewnątrz pokoju, wyjście ze ściany na zewnątrz pokoju, wejście w ścianę, wyjście z sufitu. Nie wiadomo, czy stamtąd obiekt pochodzi, czy jest to zwyczajne gniazdo przez niego generowane.
Ogólna obserwacja wymiaru kieszonkowego wykazała, iż składa się on z większości z holi i pokojów z wejściem. Aktywność ta może trwać dniami, które ofiary są przez obiekt wypuszczone, by ten mógł na nie ponownie polować, łapać i usunięto. Dodatek. Notatki przeglądowe SCP. W związku z niewymiernie trudną do opanowania naturą SCP-106, protokół SCP musi być przeglądany co 3 miesiące lub podczas incydentu po uszkodzeniu przechowalni. Niemożliwe jest zastosowanie obezwładnień fizycznych, a bezpośrednie obrażenia fizyczne zdają się nie wywierać efektów na SCP. Obecnie SCP z dnia nie wiadomo jakiego są wyjątkowo pomocne w zakresie podstawowej obserwacji i natychmiastowej reakcji. Poprzednie bardziej proaktywne specjalne czynności przechowawcze zostały zmodyfikowane w związku z incydentami. Notatki behawioralne. SCP-106 wydaje się osiągać długotrwałe okresy łagodności, podczas których znajduje się w całkowitym bezruchu do 3 miesięcy. Nieznana jest ich przyczyna, jednakże wykazano, iż używane mogą być w ramach taktyki uspokajania. SCP-106 po zakończeniu takiego okresu znajduje się w niezwykle ożywionym nastroju i atakuje, porywa oraz wyrządza obszerne zniszczenia na swojej celi przechowawczej i placówce. Protokół przywołania usunięto. SCP-106 najprawdopodobniej poluje i atakuje w związku z pożądaniem, nie głodem. SCP-106 atakuje i zbiera wiele ofiar podczas swoich polowań, wiele z nich utrzymuje w żywym stanie w swoim kieszonkowym wymiarze przez długie okresy. SCP-106 nie posiada rozpoznanych ograniczeń i najwidoczniej podczas polowania zbiera losową liczbę ofiar. Wewnętrzny wymiar, do którego SCP-106 uzyskuje dostęp, prawdopodobnie jest dostępny tylko dla obiektu. Urządzenia nagrywające i transmitujące nadal działały wewnątrz tego wymiaru, jednakże jakość nagrań transmisji była bardzo niska. Wygląda, iż SCP bawi się ze złapaną ofiarą i posiada pełną kontrolę nad czasem, przestrzenią oraz postrzeganiem wewnątrz wymiaru kieszonkowego. SCP-106 najprawdopodobniej usunięto. Protokół przywołania. W razie uszkodzenia przechowalni przez SCP-106 człowiek w wieku 10 do 25 lat zostanie przygotowany na przywołanie, a uszkodzona cela przechowawcza wymieniona zostanie na nową, gotową do użycia. Po przygotowaniu przechowalni ofiara do przywołania zostanie zraniona, najlepiej poprzez złamanie długiej kości, takiej jak kość udowa, lub rozcięcie głównego ścięgna, przykładowo ścięgna Achillesa. Ofiara do przywołania zostanie następnie umieszczona w przygotowanej celi, a odgłosy emitowane przez nią będą transmitowane przez system rozgłośni placówki. SCP-106 najczęściej zacznie zbliżać się do ofiary w ciągu 10 do 15 minut od jej usłyszenia. Jeżeli SCP-106 nie zareaguje na transmisję, ofierze należy wyrządzać urazy fizyczne w interwałach 20-minutowych do momentu wystąpienia reakcji SCP-106. W razie obszernego incydentu uszkodzenia przechowalni można użyć kilku ofiar do przywołania. SCP-106 zapewne wejdzie następnie do stanu łagodny po skończeniu z obiektem przywołania. Ponadto ofiary mogą... usunięto.
I cóż, to było na tyle z tego eksperymentalnego odcinka z SCP. Postanowiłem, że spróbuję dla testu coś nagrać z SCP. Jeśli to się nie powiedzie, jakby nie spodoba mi się, to wrócę do backroomsów. Chociaż przy backroomsach nadal zamierzam zostać, ale po prostu zrezygnuję z SCP i będę już na stałe związany z backroomsami. I cóż, to było na tyle. Napiszcie, co o tym sądzicie. Do zobaczenia. Na razie.